Obywatele mają zawsze możliwość dokonania zatrzymania obywatelskiego. Nie powinni kontrolować.
Tylko na jakiej podstawie? Znaczy, ja, ja nie pytam teraz o podstawę prawną, tylko na jakiej podstawie?
Na, na, o.
Czy podstawą ma być, przepraszam, ale nie wiem, kolor skóry, czy domniemanie tego, że ktoś nie mówi po polsku, a nie ma przy sobie dokumentów? Jak, jak to ma wyglądać? Jaka jest tutaj granica?
Panie redaktorze, nasi, nasi, nie tyle nasi ludzie, tylko zna, rozmawiałem z, z osobami, które przeczesują granicę zieloną w nocy, w dzień i każdy może rozsądny stwierdzić, że, że jeżeli zauważymy imigranta, a da się imigrantów oczywiście z pewnych kręgów kulturowych rozpoznać, kto jest Polakiem, kto jest imigrantem.
W jaki sposób?
To jest dosyć jasne. Ja spotkałem, no, jak z panem rozmawiam, wiem, że nie, nie urodził się prawdopodobnie pan w Bangladeszu, a, ale wiem, jak, jak wyglądają osoby, które urodziły się w Bangladeszu, w Wietnamie.
No ale no to jak jest jasne, to powiedzmy o tym. Czyli wprost, wygląd zewnętrzny, kolor skóry.
Wygląd zewnętrzny, ale przede wszystkim kontekst, czyli kontekst. Jeżeli, jeżeli nasi ludzie, którzy patrolują zieloną granicę, z, zatrzymają grupę ludzi przebiegających, znaczy zauważą grupę ludzi przebiegających w nocy przez polsko-niemiecką granicę, to raczej będzie to świadczyło o tym, że są to prawdopodobnie nielegalni imigranci, a nie ludzie, którzy postanowili akurat zażyć aktywności fizycznej.